Łukasz Bigaj szuka pracy. To była bardzo ciepła noc. Na rynku i dookoła rynku było pełno ludzi. Sami turyści. Ogródki wypełnione po brzegi, na stolikach paliły się świeczki, szklanki z piwem, kieliszki z winem. Roześmiane twarze, czyli jak zwykle w Krakowie. Siedziałem na ławce, gdy do lumpa żebrającego pod Adasiem podeszła jakaś zagraniczna para. Byli, że tak powiem, w wybornym nastroju. Mówili coś po angielsku, potem ona z odrobiną zażenowania wsunęła temu lumpowi w rękę banknot. It's for you, $10, okay? Spojrzał na nią zdziwiony. Widać było, że nic nie rozumiał. Para poszła. Zerwałem się z ławki, wyrwałem mu pieniądze i uciekłem w stronę dworca. Nie gonił mnie, nawet nie krzyczał. Łatwo zarobiony pieniądz nie śmierdzi, prawda? Oby taki był kolejny dzień.